Cześć, witajcie, ja jestem Ptasiek. Kontynuujemy przegląd map, które znajdują się na ModHubie do gry Farming Simulator dwadzieścia pięć. Dzisiaj zobaczymy sobie mapę, która nazywa się Rettenbach. Na początek taka informacja, mapa wymaga dodatkowych modów w ogromnej ilości, około chyba trzydzieści sześć, tak mi się wydaje. Oprócz tych modów, które ja sobie włączyłem, dodało mi to obligator-, obligatoryjne i łącznie jest ich czterdzieści pięć. Czego moich, y, modów razem z mapą było chyba dziewięć, dziewięć czy dziesięć zazwyczaj tak włączam. Dobra, zobaczmy sobie, jak wygląda mapa. Może być taki ptasiek. Zaczynamy jako nowy gospodarz, czyli mamy to gospodarstwo startowe. Nie możemy wejść do domku, ale mamy tu jakiś ogródek. O, może być cięcie, rżnięcie. Czyżby płot bez kolizji? Ten też? Nie, ten już ma kolizję. Jest jakiś punkt widokowy. No i dobra, zobaczmy, jak wygląda to gospo. Wygląda na duże. Czyżbyśmy mieli już biogazownię w posiadaniu? Oj, bardzo nie lubię tych... Moment, bo tu coś jest. Jak mam się tam dostać? A, teraz się otworzyło. Ale teraz to ja nie wyjdę. Oj, coś tu dziwnie działa. Bo te triggery są na przemian. Dobra, my się tabniemy i zobaczymy sobie maszyny. Jest, jest Deutz-Fahr. Tutaj zaparkowany i jakieś maszyny do trawy. Jest kombajn Massey Ferguson z małym headerem. I tyle z pojazdów, do których mogę się tepnąć. O, ale śmieci. Przepraszam, że was tu zaprowadziłem. Nieposprzątane. Tu jakieś oświetlenie. Aż jestem ciekaw, jak to w nocy wygląda.
Czekajcie, zobaczcie, o co mi chodzi. Widzicie? Jak klikamy na te drzwi, otwierają się te. Jak kliknę tu, no to teraz się zamkną. A jeszcze raz jak kliknę. A nie, o to nie wiem jak działa. Jak się dostać tutaj, nie mam pojęcia. Choć się domyślam, otwiera mi tą bramę. Teraz zaprądziło. No trzeba się nauczyć, gdzie to jakie triggery są. Eee, co my tutaj jeszcze mamy? Mamy też maszyny poustawiane tu na zewnątrz. Jest przyczepa samozbierająca. Tu jest ten kombajn. Tu jest beczka. Zobaczmy, jak wygląda sama mapa. O, bardzo duża ilość pól, które tereny należą do nas. Tutaj mamy, to chyba łąka jest. A nasze główne gospodarstwo jest tu. No i to jest rzecz, której nie lubię. Tak właśnie rozrzucone yy, tereny po całej mapie i se chodź i se zwiedzaj i jedź przez pół miasta do roboty. Jakby to nie mogło być, wszystko gdzieś tu blisko. Tu jeszcze mamy jakieś pole, na którym nic nie ma. I na tym też nic nie ma. Żebyśmy nie mieli żadnego pola gotowego do zbioru tak na start. No tak z tego wychodzi, bo nic więcej nie widzę. Mamy oborę dla krów na start. No, kontrakty na razie wiele nie ma. Mamy mini biogazownię, więc to już jest jakaś możliwość zarobku. No, pod warunkiem, że będziemy mieli burak cukrowy, albo gnojówkę, albo kiszonkę, albo obornik, albo słomę. A co możemy mieć dostępne? Biogazownię, cementownię, mleczarnię, piekarnię, przędzarnię, przędzarnię, no i tartak. Zobaczmy sobie mapę, z, że się tak wyrażę, lotu ptaka. No, teren tutaj już jest całkiem fajnie ukształtowany. Góry, dolinki, nie jest to takie równe. No, to też może być ciekawe gospodarstwo na start. Tym bardziej, że tu też mamy możliwość jakichś zwierzątek. Całkiem duże.
Tu jakieś domki, jakieś pseudomiasteczko. O, tu jest duży teren. Ale to jest ta biogazownia prawdopodobnie. Chociaż... Chociaż... No, to chyba też można kupić jako kolejne gospodarstwo. Bardzo mi się podoba ta opcja w F S dwadzieścia pięć, że możemy mieć kilka gospodarstw startowych, że mamy możliwość wyboru i że tak też są robione mapy, bo w dwudziestce dwudziestce dwójce i poprzednich edycjach niekoniecznie mapy były tak robione, że mogliśmy sobie wybierać gdzieś inne gospodarstwo. Można było zaadaptować jakiś tam teren. O, proszę, tu kolejny jakiś domek. Bo to chyba nie jest to nasze gospodarstwo. Nie, bo tu nie ma maszyn. Patrzmy jeszcze na środku, jak to wygląda. Taka trochę ta mapka, mam wrażenie, jakby od linijki była. Może się podobać, aczkolwiek, no, szału nie ma. Widzieliśmy już ładniejsze i klimatyczniejsze e, mapki. Tu jest taki przeogromny, widzę, leśny teren. To jest to nasze gospo z lotu ptaka. No ja bym się tu chyba nie odnalazł. Kurde, ten słonecznik tak postawiony trochę na odpierdziel się. Puste miejsce, a se pierdyknę jakiegoś aseta. Widzę, że jest możliwość łączenia pól. Jak ktoś lubi większe pola, no zobaczcie, na przykład tu tak podzielone, no to aż się prosi, żeby zrobić z tego jedno pole. Co prawda kwadratowe wyjdzie, ale zawsze, czy te dwa pola tutaj. No nie wiem, wydaje mi się, że mapa ok, jakiś tam klimacik jest, chociaż też te miasteczka tak trochę... Hmm, kurde, nie czuć, żeby tu było gdzieś jakieś miasto. No raczej taki teren przemysłowo-rolniczy. O, to gospodarstwo by mi się podobało. Tak trochę na wzgórzu. A to jest nasze gospodarstwo. No ptasiek. Oj, ptasiek, ptasiek. Popraw się.
No cóż, sekcja komentarzy należy do was. Dajcie znać, jak wam się mapka podoba. No mnie nic nie urwało, muszę przyznać. Wyłączymy sobie tryb latania. Sekcja komentarzy należy do was. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subka, będzie mi miło. Zapraszam na główny kanał Ptasiek Gra. Zapraszam na Twitcha, kanał również nazywa się Ptasiek Gra, albo na Kika, jak ktoś ma swoje konto, bo też tam sobie testuję ee, i odpalam się od czasu do czasu z live'ami. No i co? Można też zajrzeć na naszego Discorda, a ja se... O kurde, basen mi zamarzł. No co zrobić? Co zrobić? Ja wam życzę miłego dnia i do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.